Mamy dzisiaj ze sobą sporo gumy. Wszystkie opony, które znajdują się za mną, są przeznaczone do szeroko pojętego XC. Zaraz opowiemy Wam w zwięzły sposób o wrażeniach oraz doświadczeniach, jakie mamy z jazdy na poszczególnych modelach oraz wyjaśnimy, dlaczego Continentale są najlepsze. Harda Horda, zaczynamy kolejny grunging. Conti cenię głównie za trakcję, jaką daje we wszystkich warunkach, jakie można spotkać w Polsce. Idealnym połączeniem wydaje się być zestaw Race King na tył oraz Cross King na przód. Choć w moim przygodowym rowerze posiadam dwie opony Race King i tam sprawdza się to naprawdę nieźle, ale tam stawiam głównie na szybkość oraz uniwersalność. Właśnie uniwersalność wydaje się być największą zaletą Race Kinga. Daje ona dużą prędkość na twardych nawierzchniach oraz sprawdza się również w niezbyt skomplikowanym terenie. Race King właśnie to jest idealna opona na tył. Górny, gęsty bieżnik nie generuje dużych oporów i również nie zapycha się błotem. Duży minus to na pewno bardzo szybkie zużywanie się opony. Osobiście jeszcze nigdy nie udało mi się przejechać całego sezonu na jednej oponie. Zazwyczaj wygląda to w ten sposób, że jak tylko wpadam w jakiś kamienisty teren, bieżnik naprawdę bardzo szybko znika. Minus estetyczny to na pewno też bardzo szybkie przecieranie się boków opony. Nie powoduje to, że opona działa gorzej, a mówimy tutaj oczywiście o wersji tubeless. Powoduje to jednak, że źle to wygląda i opona bardzo szybko sprawia wrażenie, jakby miała co najmniej 3 sezony. Kolejny minus jest taki, że wersja Performers bardzo szybko się przebija. Nie są to oczywiście takie przebicia, które uniemożliwiałyby jazdę i takie, z którymi mleko by sobie nie dało rady. Jednak jeśli opona jest zakurzona, estetycznie wygląda to bardzo słabo. Nie prowadzę statystyk, ale na jednej z opon udało mi się odnaleźć minimum 30 takich drobnych przebić. Oczywiście powietrze w dalszym ciągu się utrzymywało, więc przypuszczam, że producenci wiedzą, co robią, właśnie projektując górną część bieżnika.
Co tu dużo mówić, przejeździłem na tych oponach 3-4 sezony i ani razu nie udało mi się ich rozbić na tyle, żeby uniemożliwiały jazdę, więc na pewno są odpowiednio wytrzymałe. Moim faworytem na przód jest Cross King. Jest to wybitnie dobra opona, która świetnie moim zdaniem sprawdza się właśnie w śliskich, mokrych warunkach. Całkiem nieźle również radzi sobie na kamieniach, choć nie jest to na pewno jej naturalne środowisko. Dodatkowa zaleta tej opony to również bardzo niska masa. Trzeba również pamiętać, że mleko również swoje waży i oszczędność na masie opony względem właśnie większej ilości mleka to może być średni benefit. Osobiście w swój pierwszy zestaw 29-calowy właśnie miałem na tych oponach Race Sport z dętkami lightowymi trochę i przez cały sezon nie udało mi się ich przebić, więc przypuszczam, że opony właśnie te Race Sport są dużo bardziej odporne u góry na przebicia względem Performers. Kolejny zestaw, który chciałbym omówić, to Bontragery w wersji XR2, czyli mój zestaw startowy na poprzedni sezon. Z opon byłem bardzo zadowolony, ale oczywiście do czasu pojawienia się błota. Ewidentnie XR2 są uczulone na śliski teren. Jeszcze nigdy nie czułem się tak niepewnie jadąc właśnie w takich warunkach. Niski bieżnik co prawda nie zapycha się błotem, ale ewidentnie właśnie nie radzi sobie z polskimi warunkami. To czuć zwłaszcza na przodzie roweru. Osobiście wątpię, że Jolanda jeździ na takiej mieszance, jak tutaj mamy obecnie, zwłaszcza patrząc na to, jak szybka jest we wszystkich warunkach, zwłaszcza na zjazdach. Duża zaleta to wytrzymałość. W końcu udało mi się przejechać na tylnej oponie jeden pełny sezon, ale trzeba przyznać, że sezon był nietypowy. Kamieniste zjazdy i kamienisty teren ogólnie bardzo przyspieszyły zużycie opony, ale i tak nie było tak źle i tak szybko opona się nie zużywała jak w przypadku Race Kinga. Nie ma tutaj również problemu z przecieraniem się boków opony. Mieszanka w bocznej strefie jest znacznie grubsza względem Continentali i pamiętam, że dosyć długo musiałem się bawić w ustawienie ciśnienia, żeby uzyskać podobne parametry jezdne, jak było to w Conti. Tutaj opona potrzebowała odrobinę mniej powietrza. Ostatnio przy okazji testu aluminiowego Treka udało nam się pojeździć na nowej oponie XR3. Nie jestem w stanie jej jednoznacznie ocenić, ale wydaje mi się, że może ona sobie lepiej radzić właśnie w śliskich warunkach. Swoją ocenę i przypuszczenia Opieram na zmodyfikowanym właśnie bieżniku, który posiada mniejsze klocki, które moim zdaniem powinny się lepiej wgryzać w teren. Godna uwagi jest również opona Bontragera XR1. Widziałem ją osobiście u kilku dobrych zawodników w peletonie MTB i wydaje się, że jest ona naprawdę godna uwagi w kontekście naszego porównania. Wydaje się być szybka, ale na pewno nie nadaje się również na błotnisty teren. Przejdźmy do Maxxisa. Jest to wybór wielu z Was i trudno się oczywiście dziwić, ponieważ Maxxis słynie z bardzo miękkiej gumy, która świetnie sprawdza się we wszystkich warunkach. No może poza asfaltem. Na asfaltach generuje ona bardzo duży hałasoopór. Opony nie są również najlżejsze, ale za to pewne i odporne. Mówimy tutaj oczywiście o wersji z grubszymi bokami. Te, które nie mają właśnie wzmocnionych boków, nadają się tylko i wyłącznie na piasek, ponieważ bardzo łatwo przeciąć je na byle jakim kamieniu. Ikony, bo dzisiaj na nich będziemy się koncentrować, nadają się zarówno na przód, jak i na tył i świetnie sprawdzają się we wszystkich warunkach, jakie znajdziemy na polskim podwórku. Dobrze sprawdzają się na kamieniach, na korzeniach, na śliskim i na suchym terenie. Nie są najlżejsze, ale dodatkowe gramy odpłacają właśnie świetnymi warunkami jezdnymi. Osobiście używałem Ikony co najmniej dwa sezony i nigdy na nich się nie zawiodłem. Oczywiście mówimy tutaj o oponie w najlepszym wydaniu, czyli pół opony z różnymi napisami na boku, czyli na pewno 3C, EXO oraz Tubeless Ready. Nie zawsze udaje się oczywiście kupić oponę ze wszystkimi tymi systemami, a zazwyczaj właśnie te najwyższe modele pakowane są do seryjnych rowerów. Na pewno jeśli ktoś potrzebuje opony tylko i wyłącznie w teren, która zagwarantuje świetne parametry jezdne i świetną przyczepność, no to na pewno Maxxisy wydają się być godne polecenia. Warto tutaj również wspomnieć o oponach, których może nie mamy dzisiaj ze sobą, ale na pewno były sprawdzone w grubym boju przez Nino Schurtera, czyli na przykład Aspeny, do których osobiście nie jestem jakoś przekonany, ponieważ górny bieżnik wydaje się być bardzo wyspecjalizowany i na pewno nie jest to opona, którą założyłbym po prostu na cały sezon. Kolejnym godnym uwagi modelem jest Recon, czyli najczęściej używana w suchym terenie przez Nino Schurtera opona. Co ciekawe, jest ona już używana właśnie w wersji 2.4.
Nowy sezon, nowe wyzwania. Na nowy sezon postawiłem na Schwalbe, do których wracam po naprawdę dłuższej przerwie. Swój ostatni kontakt z tymi oponami miałem jeszcze w wersji 26-calowej w Racing Ralphach i odkąd pojawiła się zmodyfikowany bieżnik właśnie w tych oponach, zawsze byłem ciekaw, jak sprawdzają się w terenie. Z Racing Ralpha byłem zadowolony, dopóki nie zacząłem przeprowadzać na niej drobnych eksperymentów. Nie byłem jeszcze wtedy do końca świadomy, że wersja Light Skin jest tak mocna w terenie. Skończyło się na tym, że kupiłem oponę za minimum 200 zł i na przejechane 70 km udało mi się raptem 3 razy ją przebić. W niezbyt skomplikowanym terenie, w którym znajdowało się dosłownie kilka kamieni. W rezultacie uszkodziłem oponę już na tyle dotkliwie, że nie nadawała się do dalszej jazdy. Na nowy zestaw potrzebujemy minimum 2 miesięcy jazdy, żeby nie nawijać Wam makaronu na uszy. Na pewno wrócimy z nimi w kolejnym odcinku, osobnym odcinku, w którym skoncentrujemy się głównie na parametrach jezdnych, ponieważ przypuszczam, że przez 2 miesiące niewiele będziemy w stanie opowiedzieć o ich wytrzymałości. Dzięki za oglądnięcie kolejnego grungingu. Piszcie oczywiście w komentarzach o swoich ulubionych zestawach opon i do zobaczenia w przypadku kolejnego odcinka.